Środa, 10 czerwca, minęła godzina 21:40. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda, czas na wieczór z grami Lotto. Dziś rozpoczęła się sprzedaż nowej, wyjątkowej zdrapki Polska Polska. Do zdobycia jest 6 głównych wygranych po 100 tysięcy złotych oraz na przykład 12 po 10 tysięcy złotych. Ogólna pula przeznaczona na wygrane w tej zdrapce to ponad 13 milionów złotych. Zdrapki kupią Państwo tylko w punktach Lotto, ale większość z naszych gier można grać online. A 10% z internetowej sprzedaży produktów Lotto trafia na wsparcie walki z koronawirusem. Dzięki Państwu na ten cel przekazaliśmy już ponad 9 milionów 900 tysięcy złotych. Przez internet zagrają też Państwo w Lotto. Losowanie tej gry już jutro, a jego zwycięzca będzie mógł wygrać nawet 3 miliony złotych. Do zakładu Lotto warto dopłacić złotówkę i zagrać o milion złotych w Lotto Plus. Zachęcam do gry. A do soboty wszystkie wygrane w Multi, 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 Multi Plus przy typowaniu 5 liczb będą o 100% większe przy niezmienionej cenie zakładu. W Multi Multi można również grać online. Zapraszam na losowanie 20 liczb. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Oto wylosowane liczby: 22, 42, 56, 34, 32, 62, 19, 75, 43, 63, 50, 36, 67, 27, 68, 77, 59, 47, 33, 72. Liczba 72 jest plusem. Ze wszystkich gier Lotto najłatwiej o wygraną w Mini Lotto. W maju padło 36 piątek, a w tym miesiącu mamy ich już 12. Ostatnie dwie padły wczoraj w Gnieźnie i w Kamieniu, a każda warta ponad 147 tysięcy złotych. Pora na kolejne wygrane. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. Oto wylosowane liczby. 19, 2, 11, 36, 37. Jeśli wygrana w jednej grze to za mało, można zagrać o 2 miliony złotych w Superszansie. Koszt aktywacji numeru to zaledwie 2 złote. A oto numer Superszansy. 8, 2, 3, 3, 4, 2, 1. Gratuluję wygranych. Kolejny numer Superszansy poznamy w jutrzejszym popołudniowym losowaniu Studia Lotto. W tym roku w losowaniach Kaskady padło już 7 wygranych po 250 tysięcy złotych. Żeby wygrać takie pieniądze, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb na swoim losie. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 17, 14, 6, 23, 2, 18, 21, 13, 19, 5, 20, 7. W piątek w Helsinkach odbędzie się losowanie Eurojackpot, a do wygrania będzie nawet 90 milionów złotych. Żeby grać o te miliony, wystarczy wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 z 10. Mogą to Państwo zrobić również online. Życzę wysokich wygranych. Przez internet zagrają też Państwo o pensję w Ekstrapensji. Przy grze za pięciokrotną stawkę to może być nawet 25 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Zapraszam na losowanie.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. A oto wylosowane liczby. 15, 33, 1, 2, 27. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest liczba 3. W ekstrapremii wygrane wypłacane są od razu, a przy zwiększeniu stawki w grze można zdobyć na przykład 500 000 złotych. Zapraszam na losowanie szczęśliwych liczb w ekstrapremii. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby 2, 6, 35, 20, 34. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest liczba 4. Wyniki losowań będą dostępne na stronie lotto.pl. Również tam znajdą Państwo informacje, jak grać online. Taki sposób gry wybrało już ponad 400 tysięcy osób. Jeśli nie ma wśród nich Państwa, warto dołączyć. W wieczornym studiu Lotto to wszystko, ale już teraz zapraszam na jutrzejsze popołudniowe losowania Multi Multi i Kaskady, które będę miała przyjemność poprowadzić. Dobranoc!
Wygrałem!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Marzę o kosmicznych wakacjach.
W hotelu? Z widokiem na ziemię? Z ukochaną.
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania 90 milionów złotych.
Współcześni ułani, malowane dzieci, to nasza nadzieja kolejnych stuleci. Hej, hej, ułani, dobrze, że was mamy. Razem z wami z dumą w przyszłość spoglądamy. Graj w zakłady specjalne Lotto. Wygrywaj i wspieraj program stypendialny. 100 stypendiów dla najzdolniejszych studentów na stulecie odzyskania niepodległości.
Nasz kraj obiegła sensacyjna wiadomość.
Czy wiedzą Państwo, że można zostać multi-multimilionerem nawet dwa razy dziennie? Zapytajmy o to pierwszą osobę. Czy wie pan, że może pan zostać multi-multimilionerem? Co pan na to? Co nie mówił? Sprawdźmy, jak zareagowali inni. Co? Oni już wiedzą.
Już dziś zagraj nawet o 25 milionów lub inną wielką wygraną w Multi Multi. Graj w punktach Lotto.
W Multi Multi sam możesz decydować, o ile chcesz grać. Możesz na przykład grać o mniejszą wygraną albo o znacznie większą z plusem. Możesz zagrać o dużą wygraną albo o jeszcze większą z plusem. Możesz też zagrać o główną wygraną albo aż o 25 milionów z plusem. Wybierz, jak chcesz grać. Zaznacz plusa, a 25 milionów może być twoje. Multi Multi plus zwiększa sumę szczęścia. Graj w punktach Lotto.